Czy można kwitnąć w każdym wieku? Czy można kwitnąć w każdym wieku, dziewczyny? Czy ja w swoim wieku mogę jeszcze kwitnąć? Czy ty w swoim wieku możesz kwitnąć? Chcę Was zaprosić do przemyśleń na ten temat właśnie. Oczywiście przy okazji będziemy się malować, więc zapraszam do mojej metamorfozy, podczas której <laughs> pokażę, że w każdym wieku można kwitnąć. Trzeba, uwaga, zadać sobie pytanie, które otwiera nasz umysł na to, co do tej pory może uważałyśmy za niemożliwe, czy za nie dla nas, może czasem ze względu na wiek, i otworzyć się na to. Uwielbiam, gdy kobiety kwitną bez względu na wiek. Uwielbiam, gdy w każdym wieku dbają o siebie. Uwielbiam, gdy nie myślą w taki sposób, że to już nie dla mnie, to już ja już, to już nie, to już ten mój czas już minął, na to mnie nie stać, to nie może być moim udziałem i tak dalej, i tak dalej. Ostatnio słyszałam bardzo fajne takie określenie i to pochodzi chyba z memów gdzieś tam na Facebooku. Jeśli myślisz, że, czy jak, jeśli mówią ci, że twój pociąg już odjechał. <laughs> Znacie to? <laughs> Jeśli ktoś ci powie, że twój pociąg już odjechał, to pamiętaj, zostały ci jeszcze jachty i samoloty. <laughs> Zapraszam do mojej metamorfozy kosmetykami, które absolutnie sprawiają, że kwitniemy w każdym wieku. W każdym wieku. Wiem, co mówię, ponieważ od 7 lat maluję się tymi kosmetykami, używam ich do pielęgnacji i od 7 lat polecam je swoim znajomym, nieznajomym, klientkom, konsultantkom, wszystkim kobietom, które spotkam na swojej drodze, ponieważ uwielbiam, gdy kobiety kwitną i uwielbiam, gdy jak zaczynają używać właśnie tych kosmetyków, to mówią: wow, to ja już myślałam, że już tu się nic nie da zrobić, albo ja już myślałam, że nie będę mogła tak wyglądać, bo na przykład mam zmarszczki, czy moja skóra jest sucha i makijaż nie wygląda dobrze, wchodzi w załamania. Nie, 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 nie. Przy używaniu tych kosmetyków, którymi zaraz się z Wami podzielę, w każdym wieku można wyglądać kwitnąco i uwielbiam te metamorfozy kobiet bez względu na wiek. Więc jeśli dzisiaj może myślisz, że Twój pociąg już odjechał, to pamiętaj, zostały jeszcze jachty i samoloty. Jachtem i samolotem może być właśnie odpowiednia pielęgnacja stymulująca skórę do produkcji kolagenu i elastyny i <laughs> Super ekstra zestaw do makijażu, który nie postarza, tylko dzięki niemu wygląda się kwitnąco. Zresztą zaraz zobaczycie to na żywo. W tym czasie może poproszę, żebyście napisały, dziewczyny, czy już znacie markę Mary Kay, czy już miałyście styczność, czy miałyście kiedykolwiek na sobie, jak wasze wrażenia, ok? Dobra. Pierwszym takim <laughs> kosmetykiem, który sprawia, że wyglądamy kwitnąco w każdym wieku, jest, uwaga, tada! Jedna pompka, dosłownie, troszkę sobie dołożę dziś, półtorej pompki dodałam. <clears throat> Kremu CC, który nie zastyga na skórze, nie zabetonowuje skóry, nie wchodzi w załamania w linię, nie osiada na meszku włosowym. Nie sprawia, że jesteśmy jak mumie zamurowane <laughs> i tym samym postarzone, tylko przepięknie integruje się ze skórą. Dzięki temu już będziecie mogły, dziewczyny, zobaczyć, jak w ciągu dosłownie pół minuty moja skóra wygląda na milion. Anetka pisze, czy można u Pani zakupić te kosmetyki? Można, Anetko, jeśli nie jesteś już klientką jakiejś konsultantki i nie jesteś już jeszcze w procesie pięknienia razem z nią, to zapraszam Ciebie do kontaktu. Słuchajcie, popatrzcie, dziewczyny, co się wydarzyło na mojej skórze. Co się wydarzyło na mojej skórze? <laughs> To jest dla mnie, każdego poranka to jest dla mnie magia. Dzień dobry, Beatka, Anetka, Ewa! Dzień dobry wszystkim. Dziewczyny, drugim krokiem, który absolutnie sprawi, że będziesz wyglądać kwitnąco. W ogóle wiek nie ma znaczenia. Sztos, Beatka pisze, sztos. Jest puder, jedwabisty puder sypki. Dlaczego jedwabisty? Bo jest na bazie oleju słonecznikowego, czyli jest mineralny, jest w sensie nie będzie go widać, zaraz zresztą zobaczycie, nie będzie go widać, że jestem jak córka młynarza omączona, <laughs> nie będzie wchodził w żadne zmarszczki, Tak? Żadne załamania czy bruzdy, tak? <laughs> Pokazuję, gdzie zwykle bywają. I nie będzie osiadał na meszku włosowym, jeśli takowy masz. Czasami bywa, że jest bardziej intensywny. Tylko pięknie się scali z kremem CC, który nałożyłam wcześniej. Beatka pisze, rewelacja, kocham kosmetyki Mary Kay. Dziękuję, że się dzielisz. Dzielcie się, dziewczyny, które znacie, które nie znacie, próbujcie, testujcie. Beatka pisze, nie ma lepszych kosmetyków. Czyli drugi krok to jest puder jedwabisty, który daje efekt Photoshopa. <laughs> Naprawdę. Zaraz zresztą zobaczycie. Troszkę sobie zdmuchuję, jeśli mam za dużo. I takim pędzlem, który jest do tego specjalnie dedykowany, czyli ma równo ścięte włosie, sobie po prostu go nakładam. I one, te dwa kroki, to już jest baza, to jest fundament, to jest coś, co po prostu wyrówna nasz koloryt skóry, a nie postarzy, bo będziemy tu mieć przepięknie to zintegrowane z naszą skórą. Beatka pisze, dołączajcie do Mary Kay, bo warto. Ok. I tak przygotowana moja skóra. Zobaczycie, jak świetnie przyjmie kolejne kosmetyki. Dlaczego mówię, że świetnie przyjmie? Ponieważ kolejne kosmetyki to na przykład róż, rozświetlacz i bronzer, które bardzo często których nie chcemy używać ze względu właśnie na wiek, ze względu na na przykład zmarszczki. A zobaczycie, jak tutaj bardzo fajnie to będzie razem wyglądać. Tylko tak, ja mam taką paletkę, gdzie mam tutaj już 3 cienie i 3 produkty do policzków, róż, rozświetlacz i bronzer. I teraz mam zestaw profesjonalnych 5 pędzli. Mając taki zestaw, masz już praktycznie wszystko. Już nie musisz biegać po sklepach i szukać kolejnych innych pędzli, które sprawią, że będziesz wyglądać kwitnąco, ponieważ te pędzle są absolutnie magiczne. Ja tutaj już je odsunęłam, otworzyłam. To jest 5 pędzli, które, o, zamknięte w takim super futerale? Nie, futerale. Futerale. Futerale są zawsze bezpieczne, że się nie kurzy, nie brudzi, są zawsze pod ręką, w jednym miejscu, więc po prostu sobie otwieram i sięgam po, uwaga, magiczny pędzel do policzka, którym <laughs> nabiorę sobie bronzer. I uwaga, zaraz powiem, dlaczego się nim nie postarzę.
Zresztą zaraz będziecie widzieć. Nałożę sobie rozświetlacz, którym też się nie postarzę, nie będzie podbijać w ogóle zmarszczek. I czekajcie jeszcze trochę. Nagrywając zrobię to zwykle mocniej, żeby było bardziej widać. I na środek sobie tego pędzla sobie biorę troszeczkę różu, którego bardzo często starsze kobiety właśnie mają obawę przed używaniem, ponieważ wiecie, czasem nam się kojarzy to z takimi plackami, z takim, czy nawet używanie bronzera nam się kojarzy z takim postarzaniem się. Nie, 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 nie. Tu popatrzcie, co się dzieje. Sięgnęłam po kolejny pędzel, taki puchaty, którym sobie wszystko fajnie tutaj rozmasuję. Na końcu sobie taką trójeczkę zrobię. O, bach, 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 bach. Dzięki temu nie mam placka na policzku, nie mam tutaj, nie wchodzi mi to nigdzie w żadne załamania, tylko jest pięknie skóra wygładzona. W tej samej paletce mam zamknięte trzy cienie, więc sobie teraz nałożę, sklepując. I na to drugi, ciągle ten sam pędzel. Popatrzcie, nie muszę mieć miliona pędzli. Ważne jest, żebym sobie tak mniej więcej tutaj już zakańczała, czyli nie może być trochę za nisko, bo czasami właśnie tak nie wiemy, czy za nisko sobie kładziemy i wtedy nam to oko opada. Więc pamiętajmy, żeby tę linię zachować, że dotąd maksymalnie. I teraz sięgam po taki fajny pędzel, <laughs> którym, tylko czekajcie, bo sobie po wczorajszym, jak na przykład ja wczoraj używałam innych kolorów, a nie zdążyłam sobie umyć pędzli, to po prostu co sobie robię? Paluszkiem pyk, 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 pyk. Także to taki fajna podpowiedź. I tak naprawdę prawie nic nie mam, ale nałożę jeszcze więcej, żeby było bardziej widoczne. O. Bo i tak ta robota już jest zrobiona, zresztą zaraz zobaczycie w efekcie końcowym, ale żeby było bardziej widać po drugiej stronie, to nałożę troszkę więcej.
Ok. I wiem, że jeszcze nie za bardzo widać, ale poczekajcie, tu się zaraz zacznie dziać. Ponieważ sięgam po magiczny pędzel do brwi, Boże, magiczną kredkę do brwi, którą sobie podreperuję troszeczkę. I naprawdę, dziewczyny, jeśli chcecie wyglądać kwitnąco, nie róbcie sobie ostrych brwi. Ostrych, takich czarnych, kanciastych. Czasami po prostu to nie jest tak, że my wyglądamy gdzieś tam na jakiś późny wiek, tylko to, co sobie robimy. Jeśli interesuje Cię materiał o błędach w makijażu, napisz do mnie koniecznie. Mam taki nagrany filmik dla moich pań klientek. Bo czasami sobie same krzywdę robimy, nie? O, tada, już jest lepiej. O niebo lepiej. <laughs> I już zaraz zacznie się dziać magia, gdy dołożę sobie brązową kredeczkę, konturówkę w linię rzęs. I uwaga, efekt wow, rozetrę pędzlem z mojego zestawu. To samo zrobię jeszcze na górze. Nie wiem, czy to widać, ale maluję nie w linii wodnej, nie na powiece, tylko po prostu po rzęsach.
Kredeczka, konturówka ta jest mięciuteńka, więc ona i tak tam osiada sobie. A my wtedy co? Kolejnym magicznym pędzlem rozcieramy ją i oko staje się przydymione, podkreślone, niepomniejszone, nie podbijają mi się cienie pod oczami, tylko jest fajnie, po prostu takie zauważone, nie jak to nazwać. Dobra, co teraz? Teraz sobie oczywiście pomaluję rzęsy, gdyż ponieważ jestem cała naturliś, nie mam ani rzęs, ani brwi zrobionych. I używam dzisiaj akurat takiego tuszu, który z jednej strony jego szczoteczka jest taka płasko ścięta i nią się zygzu, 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 zygzakuje. Potem się szczoteczkę przekręca i wydłuża. I mamy co? Nieposklejane, nie jakieś tam obciążające oko, tylko fajnie, naturalnie podkreślone. O, spadła mi rzęsa, będę miała szczęście. <laughs> Rzadko się to zdarza. Czyli patrzę, która to strona, ta, ok, i zygzu, zygzu, zygzu. Przekręcam i wyciągam. To jest jeden z dwóch moich ulubionych tuszy. Zaraz Wam pokażę drugi.
Fajnie podkreślone oczy, nie? Zauważone, jak to dzisiaj padło. Drugim tuszem, który bardzo, bardzo lubię, jest tusz taki, który ma szczoteczkę totalnie inną od tamtej i lubię je obie. Sobie używam naprzemiennie, od humoru w zależności. <laughs> Ale tę szczoteczkę polecam wszystkim paniom, wszystkim Wam dziewczyny, które macie króciuteńkie włoski, czy głęboko osadzone oczy, czy opadającą powiekę, czy macie tendencję, że wszystko Wam się rozciapuje wokół oka, to ten tusz spełni absolutnie w Waszej sytuacji się doskonale. Co teraz? Teraz dziewczyny jeszcze sobie sięgnę po puder rozświetlający z mojej super ekstra paletki i majdnę się tutaj nim, po to, żeby, zaraz zobaczycie efekt wow, fajnie uwypuklić usta. I teraz uwaga, totalnie krzywo namalowałam, ale nie przywiązuję się do tego błędu, ponieważ zrobiłam to bardzo leciutko, bardzo delikatnie i nałożę sobie teraz szmineczkę, która połączy się razem z tą konturówką. Ja cię solę, po prostu kocham ten moment. I słuchajcie, <laughs> dziewczyny, jaki efekt, jaka piękna jest ta szminka, to jest szok. Już robię przybliżenie. O co mi chodzi, mówiąc o szmince? O to, że absolutnie używanie konturówki w taki właśnie sposób, czyli jak widziałyście, zaznaczyłam najpierw dół, potem dzióbek, potem połączyłam bardzo delikatnie, nie naciskając, tak? Jak nie naciskamy, tylko jest to subtelne, to jest to efekt wow takiego odmłodzenia. I ruchem od dołu do góry, tak, malutkimi odcinkami, lekko, tylko nie dociskając, tylko lekko dotykając ust, pociągnęłam sobie jakby owal ust, nie? Czyli owal ust tu podniosłam, można by było powiedzieć.
I dzięki temu, widzicie, uśmiech jest taki młodzieńczy, promienny, nie mam takich smutnych ust, nie mam też efektu jakiejś tam pudernicy, tak? W sensie takim, że nie postarza to, tylko właśnie fajnie odmładza. Czy w każdym wieku można wyglądać kwitnąco? Myślę, że jak <laughs> będę mieć 60, to również będę wyglądać kwitnąco, używając tych kosmetyków w taki sposób, bardzo subtelnie w makijażu naturalnym. Jaka jest to pomadka, Margaret pisze. Kochana, jest to pomadka z linii Supreme, nawilżająca, Festive Pink, tak? Nie popatrzyłam, ale tak. Znam je wszystkie na pamięć, bo je po prostu kocham, uwielbiam. Festive Pink połączona z konturówką Berry. I normalnie można by pomyśleć, że to nie jest dobrze skomponowany zestaw, nie? Ponieważ Berry jest dużo, dużo ciemniejsza, ale nic bardziej mylnego. W połączeniu z tą konturówką i też z czerwoną Red, ta szmineczka to jest po prostu Red, to jest po prostu, dziewczyny, patrzcie. Jaka piękna. To jest mistrzostwo. Uważam, że lepiej sobie kupić mniej, a lepszej jakości, niż to, co robimy czasem w życiu, że kupujemy wszystko, wszędzie, byle co, byle tylko, następna, byle tylko, bo jest ciągle w nas gdzieś tam nadzieja. Lepiej kupić mniej, a takiej jakości, żeby był efekt wow, żeby to dawało taki fajny, kwitnący wygląd. Absolutnie uważam, że te kosmetyki, których użyłam tutaj do tego makijażu i używam ich każdego dnia, czasem zmieniam tylko po prostu kolory cieni, szminek i tak dalej, są kosmetykami, w których każda kobieta będzie wyglądać kwitnąco. Jeśli chcesz je spróbować, przetestować, nie masz swojej konsultantki, u której możesz to zrobić, to zapraszam Ciebie do kontaktu, ponieważ nie ma tych kosmetyków w sklepach, choćby mogły być na półkach w aptekach, absolutnie. Mnie osobiście wyleczyły z pękających naczynek i wiele kobiet, które już po 7 latach obcowania z tymi kosmetykami spotkałam na swojej drodze, którym stworzyłam program pielęgnacyjny w oparciu o potrzeby ich skóry, absolutnie zmieniło się stan swojej skóry na lepszy. Więc nie ma o czym nawet mówić, trzeba próbować. Cudownego dnia, pozdrawiam, uciekam na YouTube'a, bo każdego dnia o 9:00 jestem też na YouTubie z treściami motywacyjnymi, które kocham, z książkami, które uwielbiam. No, więc zapraszam, kto ma niedosyt. Cudowności dla Was.